Na warsztatach Akademii Mocy wcielam się w postać Powermana, superbohatera, który przynosi młodzieży wiedzę dotyczącą prądu. Razem ze mną przyjechał wynalazca Nikola Tesla.
Był to taki serbski naukowiec, którego wynalazki wyprzedzały swoją epokę właściwie o dekady i który głównie zajmował się prądem przemiennym i to dzięki jego wynalazkom mamy tak powszechny dostęp do prądu.
Odwiedziliśmy już ponad 50 szkół. Staramy się wytłumaczyć młodzieży zagadnienia związane z fizyką i chemią, zaczynając od elektrostatyki, aż po przepływ prądu. Chcemy przekazać jak najwięcej ciekawostek w jak najbardziej przystępny sposób, żeby obudzić w dzieciakach jak największą chęć zdobywania wiedzy, żeby mogli nacieszyć się tą nauką i w przyszłości chcieć rozwijać się samemu w tym kierunku.
Najbardziej podobał mi się generator Czesław, który odpycha kubeczki.
Co mnie zainteresowało? Doświadczenia, warsztaty z fizyki, a szczególnie ważne z prądu elektrycznego, to dzieci wszystko ciekawi. Elektrostatyka, te doświadczenia są akurat dla nich, oni na pewno to zapamiętają. Eksperyment rozszerza wiadomości i umiejętności. To jest podstawa zdobywania wiedzy.
Podobało mi się, że mogliśmy wszyscy razem wykonywać doświadczenia.
Podpięliśmy kable, żeby dostarczyć prąd do miasta. To było bardzo fajne doświadczenie, które doświadczyłem z Patrykiem.
Bardzo mi się podobało, jak maszyna elektrostatyczna kopnęła nas wszystkich w kółku.
Pod koniec warsztatów przedstawiamy młodzieży również aplikację Energetyczny Kompas.
Perfekcja w przygotowaniu sali, doświadczeń, stroje, ubiory, sposób prowadzenia zachwycił. Daję szóstkę i dzieci też dają Państwu szóstkę. Teraz mamy zadanie, kiedy będą <laughs> następny raz panowie u nas, prawda? I chcą takich lekcji.
Oby takich więcej.